Witam serdecznie w to przedsylwestrowe popołudnie. Jestem właśnie teraz z Galiną, z, przepraszam, z Ludmiłą i Kliczkiem. I powiem wam szczerze, dostałem informację od y, y, Galiny, żebym nie wstawiał tego filmu związanego z, lecz tego wywiadu, ponieważ tam mówi pewne rzeczy. Nie wiem, no po prostu prosiła, bo ja, ja zrobiłem wywiad, y, wysłałem go jej, żeby tam później, bo nie mieliśmy czasu, żeby tam go obejrzała całego. Ja go obejrzałem i chyba jej chodzi o to, bo tam mówiła troszeczkę o tym, że no, no, no że sytuację miała ciężką, bo y, potraciła najbliższych, ale jednocześnie Putin zasponsorował jej, czy, bo to poszliśmy luźną rozmowę, nie? E, zasponsorował jej możliwości y, mie, bycia uchodźcą, czyli miecia możliwości takie, jakie ma teraz. E, może o to jej chodziło, nie jestem tego pewny. W każdym bądź razie, no nie wstawię tego ze względu na to, że no szanuję też to zdanie innych. Więc y, inne wywiady będą też, ale y, będę musiał też zastanowić się nad tym, żeby... Y, no ale no staram się tak, żeby nie, nie mogę wstawiać tego, co, co ktoś nie chce, albo ktoś nie, nie szanuje tego i tak dalej, nie? Trzymajcie się mordy, jak coś, to będę w kontakcie. Pozdro, Wojtas.